W zwykłym bloku, na zwykłym osiedlu, żył sobie Janusz, zwykły facet, zwykły brzuch i całkiem niezwykła reklamówka z Biedronki. Nikt nie wiedział, skąd się wzięła, ale od kiedy Janusz przyniósł ją do domu, zaczął się prawdziwy koszmar. Chichoczące biedronki, znikające parówki, sąsiedzi bez duszy. A wszystko zaczęło się od tej jednej, przeklętej torby. Czy Janusz zdoła odkryć tajemnicę klątwy? Czy ocali swój blok przed zagładą? A może sam stanie się częścią legendy? Janusz i klątwa reklamówki z Biedronki. Horror, który wykracza poza granice śmiechu i strachu. Pełna historia pojawi się na tym kanale, gdy tylko przekroczymy tysiąc subskrypcji. Zasubskrybuj teraz, zostaw łapkę w górę i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić premiery. Będzie śmiesznie, będzie strasznie, będzie Januszowo.